Drop it.
Siemaneczko, z tej strony PIGER i witam was w kolejnym odcinku Minecraftowej przygody na płaszczyźnie. Tak, i dzisiaj zrobimy sobie, znaczy tak, pokażę wam, co zrobiłem, jak mnie nie było. I mam taki jakiś plan, ale zobaczcie zaraz. Oto przedstawiam wam mój super epicki generator obsydianu. Działa on na dwa sposoby. Albo możemy tam dorobić po prostu końcówkę, znaczy się zaczep na linkę i tu układać nici, które będą zamieniały się w obsydian. Zaraz pokażę wam jak. Albo redstone. Dobra. Następna rzecz. Zrobiłem sobie dzięki temu właśnie, że... Czy to ważka? O Boże. Czekajcie, no uszczelimy. Dobra. <laughs> Te dźwięki mnie zaskoczyły. Tak. Okej. Z diamentów. Aha. Miałem diaksy? Tak, poszłem tam do tego Battle Towera. U góry były 3 diamenty w międzyczasie. Co jeszcze? I gdzie jest ten redstone? Okej. Weźmiemy sobie trochę redstone'a. I pójdziemy tutaj, pokażę wam. Czekajcie chwilę. <laughs> Dobra. Mega kichnięcie, okej. I teraz czary mary. Lawa spływa, zamienia się w obsydian. Tu dajemy tabliczkę tam i tutaj, żeby się nigdzie nie wylała. Dźwignia i możemy sobie to skopać. To jest najlepszy chyba generator obsydianu. No, raczej lepszego nie znajdziecie. Jeśli znajdziecie, to nie ma sprawy, podzielcie się tym. Dobra, co dalej? Zrobiłem sobie farmę trzciny. Pozabijałem krowy i zmierzam do jednej rzeczy. A natomiast zmierzam do tego, że mam tutaj bardzo fajny enchant. Wchodzi tutaj 30 level. Jak widzicie, a mój mieczyk jest tak epicki. Ostrość trójka, odrzut dwójka i Fire aspect dwójka. Dobra. Nie byłem pewien teraz. Okej. I myślę, że w tym odcinku moglibyśmy sobie pozwiedzać, tak nie wiem, szybko Battle Towery. Po prostu tak, zaliczymy jakieś dwa, myślę. Widzicie, na jednego hita i mięsko dostajemy. Nie dostajemy usmażonego. Jeszcze raz.
Obrażenia są fajne. Myślę, że w miarę dobre. Jeszcze raz, ok. Dobra, to chyba dostajemy tylko piórka, ok. Odłożymy zbędne itemy. Ale laga mam, ok. Czekajcie, bo jest coś się zlagowało. Dobra, poczekajcie chwilę, wrócę, jak to ogarnę, ok? Dobra, ok, już jestem, to była taka chwilowa przerwa techniczna. Ok, bierzemy sobie plecak. Mam nadzieję, że on jest pusty. Ok. Tak, weźmiemy to. To 2 kilofy w razie czego. Więc zostawimy biblioteczki. R. To w razie czego jeszcze mięsko. No i pochodnie. Tym mieczykiem raczej będziemy walczyć i według mnie te Battle Towery są na tyle trudne, że jeśli byśmy mieli jeszcze walczyć na końcu z tym bossem, czego nie zrobimy, bo po prostu mi tak zminimalizowałem spawnowanie się tych Battle Tower golemów, że raczej nie powinno być tego. I nie wiem, który tak optymalnie wygląda. Tamten. Czy tam taki jeszcze jeden był chyba. Że po prostu tak sobie go zwiedzimy, żeby wbić sobie levela. Dobra, to dajemy na ten klasyczny z bruku. Dobra, jeszcze jedzonko naprzód. Okej. Myślę, że możemy wchodzić. Mam nadzieję, że niczego nie zapomniałem. Poza zabraniem ze sobą strasznej dużej ilości lagów, ok. Okej. No. Cholerne pająki. Ej, wszystko by było ok, gdyby nie te pająki. To już nawet wolę szkielety, szczerze wam mówię. Okej, to... Czyżby jakiś szkielet? Okej, na dwa hity schodzą takie moby, więc raczej tak ciężko nie będzie. Jeszcze sobie strzał na expimy. No i te małe jeszcze pająki, nie no, nie mogę już. Wiem, że to takie trochę nudne, jak ja tutaj będę cały czas te obrażenia dostawał. Już się boję, ile tam tych pająków jest u góry. Naprawdę.
Tak, dlaczego nie ma jeszcze Thaumcrafta w tej wersji? Bo po pierwsze go nie ogarniam całkowicie. Bo, znaczy tak, wiem mniej więcej, o co tam chodzi, te podstawy takie, nie? No bo w końcu jak się obejrzało tyle poradników, no to się powinno już wiedzieć. Teraz też jest tylko przyciszę dźwięki z Minecrafta. Okej. Czy coś tu ciekawego mamy? Bierzemy wszystko. Właśnie, w sumie mogę używać Inventory Tweaks, jeśli nie wiecie. No bo tą modyfikację też tutaj mam. O Boże, ej, to już mi się, ej, już mi się, już. To jest to samo co Villager Defense. <laughs> Genialne, nie no, ale ten tryb jest bardzo spoko, ja najbardziej, ja go bardzo lubię. Bardzo, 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 bardzo dużo w niego gram teraz. Tu się rozprawimy z zombiakami wszystkimi. Mi się podoba, że te zombiaki też. O, widzicie, już mamy 24 level, nie? I tego też możemy używać do tak jakby na odległość, do bicia naszych potworów. Ale to się bardzo szybko, tak jakby można powiedzieć, zużywa i za chwilę będziemy musieli jakiś tam czas odczekać, żeby znowu tego użyć. Więc takie trochę według mnie słabe, bo to mogłoby być tak właśnie na tej zasadzie, że cały czas po prostu. Dobra, teraz się najemy jeszcze, wcie mamy coś. Idziemy dalej. I tu zapraszam, zapraszam, zapraszam do mnie. Pochodnie sobie wezmę. Okej. Życzymy wszystkiego najlepszego. Okej. Jest w miarę dobrze. Nie rozejrzałem się, czy koło Battle Towera jest jakiś, jakoś można, albo dobra, czekajcie, zrobimy sobie miejsce tutaj, żeby mi się łatwiej grało. O Boże. Sobie zmniejszę tu trochę. I okej. Już jest okej, już jest okej. Okej, tutaj sobie chwilę, chwilę. Bylem nie zginął od zwykłych zombiaków. Co tam powiem? Może jak sobie ogarnę już jakąś zbroję lepszą, mówię tutaj o zbroi diaksowej, nie? To może byśmy się wybrali na takiego Battle Towera, ale z tym już. Głupie pająki.
Okej, skóra jak najbardziej. Boże, czy wy naprawdę też nie znosicie pająków? Według mnie spidery to są najgorsze moby. Naprawdę, szkielety, zombiaki. Dobra, szkielety też są wnerwiające, ale zombiaki spoko. Jak najbardziej, nawet powiem, że je lubię. Bo są strasznie tępe, jak według mnie. Ale nie chcę, żeby im dodawali inteligencję. Okej, jeszcze ten spawner szybko. Myślę, że to już będzie jakieś takie końcowe piętro. Bo tych mobów, znaczy jest coraz więcej dziur. Tak jest, okej. I teraz takie zobaczmy. Jestem załamany. Żadnego diamenta. Dobra, schowamy sobie to. 30 level nabiliśmy. No ładnie. Okej. To myślę, że to było tyle. Tutaj też porządeczek. I teraz jak my zejdziemy? Czy można zeskoczyć? Chyba tutaj będziemy mogli zeskoczyć. Nie. Moje zeskakiwanie z tego naprawdę. Nie chce mi się jak człowiek schodzić po schodach. Jak komu by się chciało. O Boże, będzie trzeba. Albo w sumie? Ja lepiej schodzę po schodach. Okej. I myślę, żebyśmy mogli sobie zrobić jakieś pomieszczenie Thaumcrafta. Albo zwiedzić jeszcze jednego Battle Towera. Ja myślę, że sobie jeszcze do jakiegoś Battle Towera właśnie pójdziemy. Ponieważ chciałem sobie zenchantować jeszcze resztę z kill off na 30 level. Pójdziemy sobie zenchantować. Jest Enderman, jest Enderman! Trzeba mu zadać dwa obrażenia, takie dwa szybkie. Raz. Rozumiem. Nie, to nie. Żelazo. O Boże. Nie, tylko nie to. Nie, nie, a czemu, czekaj, mam ten mieczyk. Okej, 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 okej. Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Jest! Obczajacie? Zginę. Zginę! Nie! Pamiętaj, choćbyś przegrał, jesteś zwycięzcą.
Pamiętaj o tym! Obojętnie co by się stało, jesteś zwycięzcą. Dobra, żelazny toporek jeszcze nam wypadł z kogoś. Zakładam, że... O Boż, teraz do wioski dotrzeć. To będzie... Pamiętacie, jak wyszłem z Battle Towera, a zabili mnie z innej paki, ale dobra. Może byśmy sobie pobili tak jeszcze inne moby, na przykład takiego tutaj pana. Może nam się uda. Okej. Okej, okej, okej. No dawaj. I co, i co, i co, i co? Spłoniesz, spłoniesz, spłoniesz marnie. Tyle ci mogę powiedzieć. I dead. Nie. Ej, powiedz, czekajcie, czy ja tutaj dodawałem jakąś modyfikację, coś takiego typu MineZ, że tych zombiaków jest tu tak dużo? Naprawdę? Ratunku! Boże! Obczajacie, ile tam jest tego typa? Obczajacie tych zombie? Ja się naprawdę czuję jak na Villager Defense. O Boże, jeszcze te lagi. Nie, czekaj. Chwilę. To musi się uspokoić wszystko. To się musi uspokoić wszystko! Nie! Okej. Okej. Nie rozwalajcie mi drzwi. Łe, to nie moje drzwi. Nie, dobra. Koniec. Ciekawe, gdzie się te zombiaki ukryły teraz. Przed dniem. Ale wiecie co? Tam widziałem skorpiony. A skorpiony, Scorpion Swordy są bardzo, bardzo fajne. Okej. Jeszcze takie fajne rzeczy z nich wypadają i z tego sobie zrobimy zbrojki. Jak to się nazywa? Cheaty. Chitin. Chitiny. Dobra. Okej. Idziemy sobie zenchantować nasz kill-off. I jeszcze... O dobra, jeszcze jeden. Może teraz właśnie się wybierzemy na polowanie na takie zwierzątka różne. Ale ten knockback mnie czasami denerwuje. Jak harda potworów na ciebie idzie, to knockback jest dobry. Ale jak na przykład tak walczysz sobie na PvP z jakimś tam potworem.
Spróbuję ich tak zdjąć te dwa. Bo je by było warto pokonać. Okej. Dobra. Czemu one mnie atakują? Teraz trochę dźwięki włączę jednak. Dobra, nie to nie, to tam do nich podejdę. Okej. Tu sobie zrobimy wolne. No i co mi powiesz? Taki mądry jesteś? No czemu? Dobra. I teraz już do mnie podejdziesz, nie? I teraz już idziesz. A wtedy nie chciałeś. Okej, obsydian. O Boże. Kill z łuku. No przecież jak trafiamy w takiego wielkiego. No nie! Nie! To mi to rozwalił! Boże, ratunku. To będzie dopiero hop. Okej. Tu jest git. Teraz tutaj. Dobra, dobra, tym się już nie będę... Nie! Mój domek! No Boże, co te golemy robią? Się w głowie nie mieści. Już nie mogę, naprawdę. Dobra, odłożymy tu wszystko. Ja sobie zrobię porządek. Potem w międzyczasie tego nie potrzebujemy. To sobie wezmę. No i idziemy wreszcie zenchantować nasz łuk. A raczej kill off. O. Teraz tak. Nie chcę. No. Dobra, czekajcie. Tym więcej, tym lepiej, tak? Dobra. 3, 2, 1, 0. Dobra, będzie do kopania obsydianu. Zrobimy sobie portal do piekła. Nie, ja tu ogarnę. Bo te itemy tutaj się z nimi nic nie stało.
Będę musiał naprawić mój domek, piękny, cudowny. Już nie ma domku. Dobra. To port. Okej. To chociaż naprawimy to coś, co tutaj wybuchło. O Boże, teraz jeszcze lepiej zrobiłem. Okej. O Boże, i odłożyłem łopatę. To jeszcze będzie, to będzie potrzebne. No ale naprawdę, czy o to wszystko musi mi cały czas rozwalać? Zastanawiałem się nad dodaniem Mutant Creatures, żeby tak było ciekawiej, ale byłoby za ciekawie. Tak bym to ujął, o. Proszę, sobie łopatę wziąłem. Tak, tu może być tak. Teraz tak, tu musi być tabliczka. Okej, trochę za szybki ten kilof. <laughs> Ale nie, no może być. Okej. Tam tabliczka chyba będzie dalej. Teoretycznie musielibyśmy tylko wziąć redstone i sprawdzić, czy dalej działa. Strasznie mi gra klatkuje. Nie muszę rozwiązać jakoś ten problem. O Boże, co ja żem zrobił znowu. Brakuje nam dźwigni. To już sobie ręką zniszczymy. Dobra. I nakopiemy sobie teraz tego obsydianu. I zrobimy ten portal. I myślę, że w następnym odcinku możemy się wybierać. O Boże, co ja żem zrobił znowu. W następnym odcinku możemy się wybrać już do piekła. Albo może zrobimy właśnie coś, żeby tak szybko nie niszczył tego tym kilofem. Bo to zapewne będzie denerwowało.
Okej, teraz będzie lepiej. I zasuwamy i kopiemy. Tak, nie wiem, czy chcecie, żebym nagrywał te odcinki z Walka z Cieniem. Myślę, że tak. Ale na wszelki wypadek tak się was pytam. Kupiłem sobie ostatnio syja i w ogóle. A wiem, że to nie jest teren, czyli nie gramy teraz z Walka z Cieniem, ale tak po prostu mówię. I już się mniej więcej w szkole ogarnąłem. Już jest taki spokój bardziej. Te pierwsze takie wrażenie w gimnazjum minęło. Więc teraz te filmy będą wychodzić, mam nadzieję, regularnie już, bo już pierwszy miesiąc szkoły minął. Nie wiem, jak tam u was, czy też zmienialiście tak jakby poziom szkoły, nauki. Na pewno każdy z was przechodził na następnej klasy, niektórzy może powtarzali, nie? Mam nadzieję, że takich osób jest jak najmniej. Oczywiście oglądać możecie mnie wszyscy, nie? Ale tak tylko po prostu. No i mamy 6 obsydianu. I taki bardzo fajny generator. Nie będę wam pokazywał tego, jak to się robi z nićmi, bo chyba każdy ogarnia mniej więcej. Shift to roztrzymiem. I planuję nakręcić coś z kroplicą, na jakieś minigierki znowu z serwerów, ale nie hide and seek, tylko to właśnie takie nowe, albo Quake, albo Villager Defense, albo Kalambury, coś ten deseń z tych takich nowszych rzeczy, co wyszły niedawno na serwerze mysg.pl. W Blitz Survival też sobie bym mógł zagrać, ale to jest takie... Znaczy, obecnie wolę Villager Defense'a, bo tam już dochodzę do takich rund, gdzie po prostu z jedną z drużyn, takie kilka kolegów moich, dochodzimy sobie po prostu do 60, do 40, do 50 rundy, nie? Zombiaki wyposażone są w diaksowe miecze. Okej, starczy obsydianu. Dobra, ten niech sobie zostanie. I gdzie ten portal zrobić? Co tu się zalęgło? Dobra. Może w jakimś innym domku by to zrobić. Na przykład byśmy to zrobili w tym tutaj domku. Czy to jest domek, czy zamek raczej? Chyba bardziej zamek to jest. Okej, i to by mogło stać sobie. I to by mogło sobie stać. Skąd tu jest skrzynka?
O Boże. Co to jest w ogóle? Converge fragment. Okej. Okej, mi się to podoba. Jak najbardziej. Nie, wiecie co, nie tutaj, bo tutaj jest po prostu jest to zrobione 3 na 3. Więc zrobię sobie to tutaj. I tu bym dał kobla. Albo nie, bo tu będą villagery przechodzić. Villagerzy, villagery. I do Nethera. Dlatego byśmy raczej nie chcieli. Dobra. To nie wiem w końcu już, gdzie mam zrobić to. Mój domek jest całkiem stary. Słuchajcie, z tej strony wygląda pięknie, nie? Z tej strony jest pięknie, tylko z tej jest jakoś mało pięknie. Nie, ja się już tak zdenerwowałem na te moby wszystkie. Już mnie tak po prostu... Nie, po prostu włączam peaceful i tyle. I koniec, kropka. Nie będzie tak dobrze. Dobra, ja ten portal gdzieś ładnie umieszczę. Albo tutaj dobuduję taką większą część, żeby w tym domku było więcej miejsca. Może tą całą ścianę w ogóle zburzę, żeby było tak lepiej trochę. Okej. No i to by było w sumie na tyle. Może sobie coś też poenchantuję w czasie, jakoś podekspię sobie, bo nie ma sensu, żeby to pokazywać na odcinku. No więc w tym to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.